Serdecznie wszystkich witam. Pasieka u Zbyszka w Brzezinach na Podkarpaciu. Dzisiaj taki, tak króciutko chciałbym pokazać Wam, jak, jaki kapelusz kupiłem. Ja mało używam kapelusza, ale są oczywiście sytuacje, gdzie potrzeba mieć i należy mieć w pasiece kapelusz. Ten kapelusz kupiłem ze względu na jego cenę. Zaraz go pokażę. Niecałe dwadzieścia złotych, dziewiętnaście z groszami. Na fińskiej stronie. Mógłby, może ktoś powie, że nie jest typowy pszczelarski, ale spełnia naprawdę rolę. Już taki jeden tutaj był na naszych filmikach demonstrowany. Natalia taki nosiła. Ale ten jest nowy, inny. Przód, ładnie, siatka ciemna, nawet po-, powiedzieć można, że czarna. Tył zasłonięty. No to jest typowy kapelusz wędkarski, ale do pszczół jak najbardziej się nadaje. Zaraz go zademonstruję. Oczywiście nie reklamuję żadnych stron ani firm. Chodzi o to, że jest bardzo tani i może ktoś pozwolić sobie nawet na kilka, na jakby ktoś przyszedł na pasiekę, można komuś taki dać, żeby akurat ubrał. Zobaczmy, jak wygląda. Z tyłu widzimy gumkę, można sobie podciągnąć. Zaraz zobaczymy jeszcze tutaj. Jest, tu jest ściągacz też w środku. Widzimy ściągacz. Tu w środku tak samo jest. Tak. Jest tu na boku regulowany. No i tu jest piękny kapelusik. Można do pszczół śmiało iść. Dzisiaj jest czwartek, siedemnastego kwietnia. No wszystko w polu. Dziś wyczuły. A jak tam będzie widać z daleka, mirabelki kwitną. To by było tyle na dzisiaj. Słoneczny dzień, ale bardzo wieczny. Pozdrawiam wszystkich. Zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Pa, na razie, do następnego.